Co, masz shorty?
Siema, witam.
Gacie do tego założyć?
Milady?
Diablesik?
No? Bo powiem wam tyle, patrzcie, teraz powiem wam, jak was ograłem, jak ograłem wszechświat, posłuchajcie tego. Teraz tylko się skupcie. Im niższy dacie sobie próg oczekiwań, tym mniej ludzi od was będą oczekiwać. Im mniej ludzi będą od was oczekiwać, tym więcej będziecie mogli zrobić. Ponieważ nie będą oczekiwali, że jesteście w stanie coś więcej zrobić. Ogarniacie? Tak.
A Diables? Ja nawet sam nie wiem, co on mówi. On nawet pewnie nie wie, co on mówi. Ale no, to było o mnie chyba, no nie?
Dokładnie. No, mamy chyba za małe CCTV, bo nie ma? A on nie... On... Właśnie jak Fluemosa jak coś. Kurczę, kierownica się sama przekręciła. O, już działa. No co za idiota we mnie wjeżdża! Kolekcjonują ludzie, zbierają sobie ładne profile mają.
No ale na Steamie. A taka pocztóweczka, możesz sobie powiesić na lodówkę, pog?
Gonik! Na miesiąc! A, ja teraz gdzieś opluwam towarzyszy gry, wszystkie. Nie no, ja wszystkie opluwam. No i ta szmata na mnie wzbija tutaj! Ty kurwa, wypierdzielaj stąd! Matrix!
No, gotowy. Ja bym wzięła coś z rynku przesyłek. Bo chciała wam pokazać moją bryczkę.
No to nie wiem, co wy mi...
Że jest...
No tak, no ja nie wiem, o co chodzi teraz, że ktoś napisał, że grają z dziewczynami, więc no...
Oh shit. Here we go again.
Kurczę, no to macie przykład Nai, która mnie rucha pod każdym kątem, jak chce.
Sebastianie? Zrób mi loda. Było tak, nie? To był Sebastian, nie? Dobra, ciągnę.
Okej, to ciągnij. Mówi, tak, jadę na ruchanie, tak, jadę, tak, kurczę, samy z alfa, A za ile jest siad na mordzie?
Właśnie nie ma tego chyba.
Ty szmato!
Przepraszam, mogę poprosić, żeby dodała.
Diables, przecież to tylko...
Ja
To jest tylko siad na mordzie, no.
Nienawidzę, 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 nienawidzę. No bo co robiłeś od godziny 7:30 do 9:00? No spałeś, czyli co?
No ruchałem ci matkę, no ja pierdzielę.
To bardzo ciekawe.
A nie wiem, co robiłem.
Dobra. A właśnie, ale ja mam pytanie, czy ty na przykład jutro nie byłbyś chętny na tego Far Cry'a? Jutro co jest piątek.
Diables. Pytasz mnie o coś, co się stanie za 24 godziny.
Ewron. Tak.
Ja o 23 dowiedziałem się, że o pierwszej w nocy, za 2 godziny od dowiedzenia się, będę spruty jak dzika świnia w jakimś apartamencie w Warszawie.
No.
Myślisz, że ja to przewidziałem? Nie, a ty się mnie pytasz za 24 godziny, co będę robił. Nie wiem, może faktycznie Far Cry będzie.
No.
Może mnie w tym kraju nie będzie. Nie wiemy.
Halo?
Halo?
Siema. Śpisz?
Nie.
Nie. Ej, bo słuchaj, bo ja nie wiem, czy na 7:30 mam odpalać streama. Ty wyrobisz się na 7:30?
Zależy, która jest.
Jest za 10 w pół.
Za 10 w pół?
Do 8. No, za 10 w pół do 8, czyli jest 7:20 dokładnie.
To zróbmy o 9:00.
O 9:00? Nie ma problemu. Dobra, to o 9:00. To o 9:00 dzwonić do ciebie?
Poczekaj, muszę wykalkulować. 7:30, 8:30.
3 hours later.
Ty śpisz jeszcze?
Nie, nie.
Nie, to nie, to... Aha. A o której poszedłeś spać?
Po drugie.
O drugiej? A, no dobra, to sobie jeszcze pośpij z godzinkę, dobra? I znowu zadzwonię o 11:00.
Mhm. A u ciebie wszystko dobrze?
Okej. Wszystko dobrze, tak sobie na spokojnie na Far Cry'a po prostu. Czekam, więc wiesz tam, na luzie, na luzie, na luzie. A jak musisz sobie godzinkę jeszcze pospać, bo drugiej poszedłeś spać, to nie ma problemu. To spokojnie. To sobie pośpij do 11:00 i wtedy zadzwonię. Dobra? Chcesz śniadanko od razu zamów, jak już nie śpisz, to wiesz, od razu będziesz miał dzwonek do drzwi.
Mhm.
Mhm. No dobrze, to dobrego spania dalej, dobrego spania.
Dziękuję.
Proszę, papa.
Chodził normalnie.
No, wyróżniam się chociaż. Łucznik Chrisie. Co ty zrobiłeś?
Przystopowała nas świnia, która wyleciała z ciężarówki.
Ja nie wierzę, świnie przeniosłem.
Ja pierdzielę. A można zawsze było go Co? Nie, no podmienić łódkę.
Nie, nie. Przyjechałeś zwierzę znowu!
Jezu, o nie! Zwierzątko!
No jak mogłeś?
To teraz!
Z rolu!
Boże! Jak na przykład widzę komara w moim mieszkaniu, to loda mu robię. I robię mu dom.
O, to miło z twojej strony.
To zwierzę, White Pepo Happy. Jezu, nie zabijaj niewinnych cywilów. Czy ty rozumiesz o co? Co za idiota. Co za idiota, trzymajcie mnie. Co za tempak, co za debil.
Niewzruszony.
Tam coś przeleciało?
Mucha.
A. Musisz to ogarnąć.
Nic nowego.
No i wyszedł mi debil, i dwóch zabił.
Ej, co? Nie, no bo ja nie wiem, miałem jakiś dziwny obraz. No czekaj, muszę sobie wodę zacząć, bo mindfucka dostałem.
A. Ferrari dostałem pika.
Co? Jak on nie zginął? Czemu nie? Ile on dostał tej kulek? On dostał 5 strzałów, dostał 91, czaisz to? 5 strzałów dostał. No.
Mógł dostać jedną też. I zginąłby.
No tak, mógł też rację.
Jakbyś celował.
No ja wiem, ale tak szybko z tego zestrzeliłem sobie.
Że Naja rozwala Tak, czat. Naja i Siana to jest spółka ZO. <laughs> Mają za zadanie przejąć YouTube, Twitcha i rozwalić chłopaków i założyć dziewochy.
Dziewuchy, dziewuchy.
Dziewoje chciałem <laughs> powiedzieć, ale nie wiem, czy dziewoje, czy dziewuchy bardziej jest podobne do chłopaków. No nie, no. Nie mogę.
Dziołchy.
Dziołchy, o. No jak są chopy, to będą też dziołchy, no.
60, no na 60 Hz gram, no. A co, no ja mogę kojarzyć sobie kupić dzisiaj, mogę wam pokazać, jaki monitor jest do kupienia w tym, jak się nazywa, Media... Chyba Expert? Możemy jechać i kupić nawet dzisiaj. Mogę wsiąść w samochód, zaraz odpalić po prostu.
A ty nie masz z RTV AGD współpracy?
Mam. To gdzie się ruszacie? No? E4, tak? D4. Ci najbardziej śmierdzą. A ja nie mogę na śmierdzącą pozycję iść, tak? D5. E5. E5. Dobrze, no to rusza się na E5. Proszę bardzo, zgodnie z A6. Gdzie jest A6? A6. Czemu tutaj akurat na A6? Dlaczego akurat tutaj? No ruszę się na 6. Wy się śmiejecie z czegoś. Wy coś wiecie. Co się stało? To... A nie, nie może być królem zbić przecież. Bo przecież tego broni. Koń! Ja pierdzielę, no idiots everywhere! To ja! <gasps> A jestem idiotą. Kurwa. Przepraszam. <laughs> Szybko. No szybszy był! On został za wupą.
Szybata!
Dawaj, diabeł.
Ale oro, diables, ale oro.
Jakąś, one tap.
Co? Nie! Ale czemu nie dostał kosy?
Please.
Aj. Nawet grać nie każe.
Nie, nie.
Naja. Naja.
O co ja się uderzałem, przepraszam bardzo?
Ale dlaczego wyszłaś z gry? No. O kamień, no Naja, czemu wyszłaś z gry? Spierdzielaj.
Powinny się chyba fantomy teraz respić.
1200, minus 1200, 2800.
Szukaj bagien?
Minus 1200, 2800.
No ale oni mają bagna, chłopaki mówili, że mają chyba bagna, nie?
Dobra, ja idę na te kordy. No i tak w sumie tam szedłem. Dobra.
O kurde, myślałem, że to musi, to jest mina!
Okej. <clears throat> Plum, plum, żabka dała znów nura w staw. Plum, plum, zanurzyła się w nim. Plum, plum, żabka dała znów nura w staw. Zakumkała, kum, kum, kum.